Pewnie trochę zazdrości, że miałem okazję przeżywać to, że u progu początków kariery starego dobrego małżeństwa gościliśmy cały zespół, czy też w części był kiedyś zespół bez Krzysia, ponieważ był służbę wojskową robił, Krzysiu był też, Olek Jok i tak dalej, i tak dalej. Mieliśmy tą szansę przeżywać to wspólnie z Państwem, mam nadzieję, bo wszyscy byliśmy dużo młodsi wtedy, aby, aby rozkoszować się tym wspaniałą, klimatyczną muzyką. W dniu dzisiejszym, drodzy Państwo, mamy okazję poznać, czy przypomnieć sobie te wspaniałe utwory, ale jednocześnie w imieniu bohatera dzisiejszego wieczoru chcemy Państwa zaprosić już wkrótce, bo dwunastego kwietnia, skąd mi się ta data kojarzy? Co to było dwunastego kwietnia?
Gagarin poleciał.
Co?
Gagarin.
No właśnie, teraz okazuje, że wspólne korzenie jakieś mamy, tak? No, no zatem odlecimy w kosmos, ale w tym momencie przy ponownym spotkaniem z panem Tomaszem Bateńczukiem, z jego własną twórczością. Ja jestem przekonany, że warto posłuchać, ponieważ mieliśmy w poprzednich latach możliwość gościć pana Tomasza również przy okazji spotkań poetyckich. Współpracujesz, jak wiem, wiemy dobrze, z znaną poetką, panią Kaliną Zioła. Stąd też wiem, że piszesz muzykę do jej utworów. W związku z powyższym wiem, że jakie to są przednie utwory i z, z, od razu z dużą estymą Państwa zapraszam na tamten kwietniowy koncert. Drodzy Państwo, Tomasz Bateńczuk!
Bardzo dziękuję. Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję najpierw, że zechcieli Państwo spędzić ten wieczór wspólnie ze mną. Zrobię wszystko, żeby ten wieczór był niezapomniany. Tutaj chciałbym się podzielić z Państwem pewnymi uwagami na temat tego koncertu. Dużo piosenka z Krainy Łagodności jest piosenką, z której wyrosłem. Tak naprawdę od kiedy gitarę wziąłem do ręki, kiedy zacząłem, kiedy stwierdziłem, że to jest ten mój instrument, którym mogę się wyrazić, stwierdziłem, że to jest to, co mi w duszy gra. I dlatego stąd właśnie ten koncert, ta część, bo piosenek jest dużo. Piosenek jest dużo różnego rodzaju, tych, które pochodzą z Krainy Łagodności, tych, które później Te, te, z którymi wkroczyłem później w tą krainę łagodności ze swoimi kompozycjami, znaczy tak, to jest tak ładnie, nie, że inny by się chwalił na moim miejscu, a ja tylko mówię po prostu, niesamowite, nie? W związku z tym chciałbym właśnie tutaj tak zaprosić, to właśnie tak jak tutaj kierownik mówił, tamta druga część to będzie zgiełk trzewików, czyli coś, co pozwoli się nam wszystkim oderwać troszeczkę od tego zabieganego świata. Jak co rano budzik znowu się odezwał. Na śniadanie, na umycie czasu mało. I wychodzę szybko z domu raz kolejny, by nie spóźnić się. W autobusie wciąż te same nudne twarze. Oczy smutne, zniechęcone kleją się. One chyba już nie wierzą, że się zdarzy życie piękne i beztroskie kiedyś wieść. Ubogie dni, ubogie dni, ubogie, ubogie moje dni. Cóż mi z tego, że wokoło ludzi mrowie? Cóż, że mijam ich co krok każdego dnia. Kto z nich, jeśli będę prosił, mi pomoże? Rękę poda swą. Coraz mniej uśmiechów bezinteresownych. Nie ma takich, których na życzliwość stać. Panie, daj zrozumieć wszystkim, że nie hańba innym szczęście dać. Ubogie dni, ubogie dni, ubogie, ubogie moje dni.
Zagubieni w spraw najprostszych złożoności, w mrocznej drodze, którą dane nam jest iść, wciąż taszczymy worek marzeń i nadziei niespełnionych, niespełnionych snów.
Klub Krąg wita serdecznie mieszkańców Łazarza i członków Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald, jako że kolejny raz y, mamy szansę zaprosić Państwa na y, wspaniały koncert y, tych klimatów, których są nam bliskie, ponieważ zapraszamy Państwa do Krainy Łagodności. Gościem tej Krainy Łagodności będzie pan Tomasz Bateńczuk. Pan Tomasz Bateńczuk to y, kompozytor, bard, artysta, którego poznaliśmy przedtem podczas recitali walentynkowych, poetyckich, kiedy towarzyszył pani Kalinie Zioło, akompaniując, wykonując piosenki do jej wierszy, czyli jest, już wiemy, że jest kompozytorem. Ale pan Tomasz pisze swoje własne utwory, własne piosenki komponuje, jak również jest miłośnikiem klasycznych utworów, właśnie które na, tak określamy sympatycznie krainą łagodności, bo ja nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale przez szereg lat tak naprawdę niespecjalnie można było kwalifikować te utwory. Niektórzy mówili, że to jest piosenka studencka, poetycka, aktorska, śpiewana przy ogniskach, ale tak naprawdę ten nurt tak się rozrósł i tak wyszlachetniał, że można powiedzieć, że to rzeczywiście że wspaniała kraina łagodności, pełna poezji, tkliwości, takich delikatnych klimatów. A że wiosna nam się rozpoczęła, w związku z powyższym dzisiejszy koncert będzie tego typu namiastką. A przy okazji zapraszam już oczywiście na inne imprezy, ale także również i na kolejny koncert z udziałem pana Tomka Bateńczuka. Dlaczego? Ponieważ przy następnym kwietniowym spotkaniu będziemy mieli okazję zapoznać się jego własną, własną produkcją kompozytorską I to będzie, myślę, że dla tych, co dzisiaj przyjdą, zachętą, żeby ponownie przybyć do klubu. A że mamy, takim powiedział, taką bonanzę naszych projektów, z których wyłaniają się fajne, bardzo sympatyczne, atrakcyjne propozycje koncertowe. Także z całą radością serdecznie zapraszamy Państwa do, do przybywania do Klubu Krąg, zapoznawania się z stroną internetową i do następnych naszych propozycji, bo nie tylko oczywiście kabaret Klub Szyderców B I S, ale, ale inni artyści będą tu u nas gościć i myślę, że do końca roku, do grudnia będzie się działo. Oj, będzie się działo. Serdecznie zapraszamy. Przyjdźcie do nas.
Zawsze grała poezja śpiewana, czyli poezja w muzyce. I dzisiaj będą utwory, z których wyrosłem. Utwory, które, dzięki którym wzrastałem, dzięki którym dojrzałem do poezji i do muzyki w poezji. Będą to utwory Starego Dobrego Małżeństwa, Wolnej Grupy Bukowiny, czyli to, co, to, co myślę, każdemu chyba w duszy gra. To, co, to, za czym ludzie tęsknią, za tą ciszą, za tą łagodnością, za tą krainą łagodności. I, i to myślę, że każdemu z nas gra w duszy.
Święty, święty, święty blask kłujący oczy. Święta, święta, święta ziemia, co nas nosi. Święty kurz na drodze, święty kij przy nodze, święte krople potu, święte wędrowanie. Święty kamień w polu, przysiądź na nim, Panie, święty promyk rosy, święta, święta ziemia, co nas nosi. Święta, święta ziemia, co nas nosi. Święty chleb, chleba łamanie, święta sól, solą witanie, święta cisza, święty śpiew. Znojny łomot prawych serc, słupy oczu zapatrzonych, bicie powiek zadziwionych, święty ruch i drobne stopy. Święta, święta ziemia, co nas nosi. Święta, święta ziemia, Co nas nosi. Słońce i ludny niebieski zwierzyniec, baran, lew, skorpion i ryby sferyczne, droga mleczna, obłok Magellana, meteory, gwiazda przedporanna, Saturn i Saturna dziwów wieniec, trzy pierścienie i księżyców dziewięć, Neptun, Pluton, Uran, Mars, Merkury, Jowisz. Święta, święta, święta ziemio, co nas nosi. Dziękuję bardzo. Powiedz, dokąd znów wędrujesz? Czy daleko jest twój sad? Ten w krainy buczynowe, ze mną tam układa pieśni wiatr. Ten w krainy buczynowe, ze mną tam nikogo, tylko wiatr. Zmierzchy grają, a przestrzenie własny im podają dźwięk. Takie śpiewy z nimi lub milczenie, w którym znika każdy dawny lęk. W takich śpiewach i w milczeniu, w szumie świętych buków zginął lęk. Zaszumiały cię powietrza i ruszyłeś sam na szlak. Ten ostatni, ten najlepszy. Przyszedł czas, Pan dał ci znak. Ten ostatni, ten najlepszy. Przyszedł czas, Pan dał ci znak. Ten ostatni, ten najlepszy. Przyszedł czas, Pan dał ci Tak, ten ostatni, ten najlepszy. Przyszedł czas, Pan dał ci znak. Dzisiejsza część koncertu jest, jest właśnie Krainą Łagodności, natomiast zapraszam serdecznie dwunastego kwietnia też tutaj do Klubu Krąg. Tam będą moje autorskie piosenki do wierszy polskich poetów. Serdecznie zapraszam.